Czy Real Madryt zdoła odrobić trzybramkową stratę z Arsenalem? Statystyki są bezlitosne. Tylko 4 razy na 47 przypadków w historii Ligi Mistrzów udało się odrobić taką stratę. Zanim przejdę dalej, to gorąca prośba o zaobserwowanie naszego profilu, aby być na bieżąco z piłką nożną. Arsenal w pierwszym meczu zdemolował Real i do tego mają jedną z najlepszych defensyw tej edycji Champions League. Stracili tylko 3 bramki, lepszy jest jedynie Inter, który stracił 2. Ostatnią drużyną, której udało się odrobić trzybramkową stratę, to Liverpool, który na Anfield pokonał Barcelonę 4-0 i awansował dalej. No i przede wszystkim znane hasło: Real to Real. Może w tym sezonie nie grają rewelacyjnie, a Arsenal broni świetnie, ale rewanż jest na Santiago Bernabeu, a dla królewskich, jak dobrze pamiętamy, nawet 1% szans to wystarczająco, żeby zrobić coś wielkiego. Co ciekawe, bukmacherzy chyba również wierzą w jakimś stopniu w comeback królewskich, ponieważ kursy są wystawione dosyć nisko, jak na wynik pierwszego spotkania. Dajcie znać w komentarzach, czy wierzycie w remontadę Realu Madryt.